Nazywam się Michał Podulski, jestem uczestnikiem dwunastej edycji programu kulinarnego MasterChef. No jestem tu dzisiaj na zaproszenie pana Mariusza Dziedzica, żeby grillować z e, pracownikami firmy Mobilis. Menu może nieskomplikowane, ale dużo fajnych smaków, różnie. Zaczynamy najpierw z polskim jedzeniem. Będą ziemniaczki z chrzanem i ze śmietaną. Będzie sos śmietanowo-kaparowy i grillowana biała kiełbasa z czosnkiem niedźwiedzim. Do tego mamy sałatkę z kapusty. Także zaczniemy na mocno, żeby wszyscy się najedli. Później przygotowane mamy kofty, takie mini kebaby e, z ogórkami pikantnymi i, i tortillą i sosem jogurtowym i szaszłyki z krewetek z ananasem przyprawione na ostro z harisą. Także będzie ciekawie. To są dobre rzeczy. To są rzeczy... Akurat tą kiełbasę pan Mariusz miał okazję już próbować, więc koniecznie chciał, żeby ona się pojawiła dzisiaj, żeby, żeby każdy mógł spróbować tego cuda, bo naprawdę czosnek niedźwiedzi robi tutaj świetną robotę. A reszta dań to jest tak ustalone, tak żeby to było grillowo, ale żeby nie było tak standardowo, no bo karkówkę i kiełbasę czy kaszankę to je każdy u siebie, a przecież jak przyjeżdżamy na taką imprezę, to mamy ochotę spróbować czegoś innego, czegoś nowego. Także mam nadzieję, że może że te przepisy się spodobają, może gdzieś tam będziemy w domu to odtwarzać później. Generalnie najważniejszy tutaj jest smak. Oczywiście musi to być fajnie wypieczone, bo wtedy e, czuć tą esencję grilla. Też to musi mieć swój zapach, swój aromat, ale, ale tak, głównie chodzi o to, żeby troszeczkę pozaskakiwać smakiem. To ten sos, który wydaje się, że kapary to jest, to jest coś, czego się w polskiej kuchni nie używało. To jest akurat nieprawda, ponieważ pięćset lat temu w Gdańsku jadło się klopsy królewieckie właśnie z takim sosem kaparowym. Proszę bardzo, e, który jest naprawdę dosyć, bardzo ciekawy, który jest naprawdę bardzo ciekawy i daje konkretny, konkretny smak i aromat. Także mam nadzieję, że będzie super.